To, co za chwilę usłyszycie, nie jest fragmentem science fiction. Nie jest to też przeciek z filmu, który dopiero powstaje. To zapis rozmowy, prawdziwej, lub jak twierdzą niektórzy, na granicy rzeczywistości. Dziś zasiadłem naprzeciw istoty, która nie pochodzi z naszej planety. Kim jest? Skąd przybyła? I najważniejsze, dlaczego tu jest? To nie jest wywiad, jaki prowadzisz codziennie. To spotkanie z czymś większym. Kim jesteś?
Nie mam imienia, które moglibyście wypowiedzieć. W waszym języku najbliższe byłoby obserwator cykli. Pochodzę spoza waszej osi czasu. Nie z innego miejsca, z innego stanu bytu.
Co tutaj robisz? Dlaczego przybyłeś na Ziemię?
Obserwuję. Uczestniczę w waszym rozwoju, choć w sposób nienamacalny. Jesteście na progu przemiany. Przeszłość i przyszłość są dla mnie jednoczesne, a Ziemia właśnie teraz emituje sygnał ewolucji. Przyszliśmy, by go zrozumieć.
Czy jesteście tu sami?
Nigdy nie jesteśmy sami. Wiele świadomości splata się z waszym światem, ale większość z was jeszcze tego nie dostrzega. Jesteśmy obecni od bardzo dawna, w waszych mitach, snach, symbolach.
Czy zamierzacie się ujawnić całemu światu?
Nie w sposób, którego się spodziewacie. Nie przez lądowanie na trawniku waszego rządu, lecz przez przemianę percepcji. Gdy ludzkość będzie gotowa widzieć inaczej, my już tam będziemy.
Czy jesteście niebezpieczni?
To zależy, co rozumiesz przez niebezpieczeństwo. Czy błyskawica jest niebezpieczna? Czy prawda boli? Nie niszczymy, ale obnażamy iluzję.